Sponsorami programu są Hyundai i Kia, McDonald's, Powerade i Sharp, oficjalni sponsorzy UEFA Euro 2012.
Witamy Państwa z Doniecka. Jesteśmy w położonym najbardziej na wschód mieście Euro 2012. Maciej Iwański oraz były asystent selekcjonera reprezentacji, trener Kłaniamy się nisko.
Rafał Ulatowski.
Może i są 38 miejsc niżej w rankingu FIFA. Może wygrali dopiero mecz w historii, a dzisiejszy rywal dwa razy zdobył puchar Henriego Delaneya. Ale dziś Ukraińcy śmiało sięgają marzeniami ku trzem kolejnym punktom. Mamy nadzieję, że będziemy tutaj mieli wielki futbol, że to będzie po prostu wyglądało fascynująco, tak jak wiele spotkań Euro 2012. Nasri. Czy tutaj reżyserować wydarzenia będzie także pogoda? Zobaczymy. Teraz zatrzymany Jeremy Menez, piłkarz PSG, a Błochin wściekły na swoich obrońców, na pomocników, że pozwolili na to prostopadłe podanie. Widzą Państwo jak na dłoni, co tutaj dzieje się na murawie w Doniecku, jeżeli chodzi o te warunki gry.
Sędzia przerywa grę, bo jest przepis taki, który mówi, jeżeli na boisku, jeżeli na niebie są pioruny i błyskawice, musi przerwać spotkanie do wyjaśnienia sytuacji pogodowej.
49 tysięcy fanów na Donbas Arenie wracają w tej chwili na trybuny, tak jak wracają piłkarze reprezentacji Francji i Ukrainy. Wracamy do gry, proszę Państwa. Ribery, przewrócił się Michałek Ribery, znakomite podanie, będzie okazja, spalony. Nie ma bramki, nie ma gola. My będziemy mieli okazję prześledzić to w powtórce. Sędziowie musieli podjąć dobrą decyzję w czasie gry. Tutaj Ribery, tak, w momencie podania na pewno. Na spalonym Jeremy Menez. Woronin, Konoplianka, ale zatrzymane te ukraińskie skrzydło na razie przez Francuzów. Nazarenko może strzelać, oddaje piłkę do Jarmolenki, już podąża Husiew, Jarmolenko! Pierwszy strzał Ukrainy, 25. minuta, obok lewego słupka Hugo Llorisa.
To jest urok prawego pomocnika, który ma lewą nogę lepszą niż prawą, tak jak właśnie Jarmolenko. Schodzi do środka po to, żeby oddać strzał lewą nogą.
Clichy. No to Nasri, ale lepszy od niego Nazarenko. Nie, na Ribery zabrało piłkę. Okazja dla Francuzów, Jeremy Menez! Uwaga, Ribery, Ribery, Benzema, nie! Będzie okazja, nie ma bramki! Menez zatrzymany przez Piatowa w wielkim stylu. Uwaga, będzie okazja, jest Szewczenko! Pierwszy pojedynek Szewczenko-Lloris na korzyść kapitana reprezentacji Francji. Jakże żałuje tego najmłodszy i najstarszy strzelec gola dla reprezentacji Ukrainy. Zobaczmy, nie było spalonego. Fenomenalnie wyczuł to Andriy Szewczenko, zgubił Ramiego. Nasri, dośrodkowanie, jest okazja i Piatow ratuje Ukrainę. Filip Mexes.
Dosłownie o centymetry Mexes od swojego drugiego trafienia w reprezentacyjnej karierze.
Rozmawialiśmy.
Nawet Galowie, zdaje się, wybrali się do Doniecka, do najbardziej położonego na wschód miasta Euro. Nasri, Benzema. Benzema, pole karne, będzie okazja dla Francji czy nie? Benzema nie może zakończyć tej akcji strzałem, ale gubi rywala, ma trudno z nim Khacheridi. Wybicie piłki, na szczęście dla Ukraińców, kolejny atak Francuzów bez konsekwencji. Björn Kuipers skończy pierwszą połowę, jedną z najdłuższych w historii Euro, gdyby wliczyć tak tę kilkudziesięciominutową przerwę. Wracamy na Donbas Arenę. Ukraina, Francja 0-0. Szewczenko. Przy nim Rami. Szewczenko, jest także Diarra. Andrii Szewczenko, 20 metrach, jak niewiele brakowało. Sam na sam z Lorisem w pierwszej części spotkania. Teraz zza pola karnego nie mamy zbyt wielu goli w Euro 2012 z takiego dystansu, ale teraz Szewa pokazał, dlaczego kiedyś był największym napastnikiem w Europie. A teraz jest Konoplianka, ma ten swój dar szybkiego biegania z piłką. Dewicz ładnie dostrzegł Tymoszczuka, Tymoszczuk. Ach, nie najlepiej przyjęta piłka, Tymoszczuk! On akurat specjalistą od strzelania goli nie jest na pewno. 4 trafienia. Mecz numer 118 dla Ukrainy. Ribery, Ribery, ależ on jest groźny, Franck Ribery. Benzema spokojnie przyjmuje piłkę, posyła ją do Meneza. Menez może do trzech razy sztuka. Jeremy Menez, gol! Ukraina, Francja 0-1.
Przede wszystkim nie ma Husiewa, który był w akcji ofensywnej na drugiej stronie boiska. Kontratak Ribery'ego, zagranie piłki do Meneza, do środka lewą nogą.
Błąd Selina, który pozwolił na taki strzał.
Pozwolił się odwrócić, pozwolił wejść piłką w pole karne.
No i Piatow wpuszcza strzał w krótki róg.
Trochę szczęśliwy, bo między nogami Selina nie widział tego bramkarz.
No i Benzema. Inaczej, spokojnie musi się grać Francuzom. Benzema teraz znakomicie. Jest szansa. Cabaye 0-2.
Prawa strona boiska, prawy obrońca Debuchy. Zagranie krótkie Benzemy do środka, prowadzi piłkę, nie zwalnia, tylko przyspiesza. Idealne zagranie w tempo, nie było spalonego. Cabaye po ziemi,
No i Khacheridi tym razem nie dał rady.
nie na siłę, nie górą, a po ziemi. Znów między nogami. Husiew zrobił wszystko, co mógł, był bardzo blisko.
Tak.
Nie udało się zablokować tego strzału. Widać, że Ukraińcy są oszołomieni tymi dwoma bramkami, które stracili. Nie mają żadnej koncepcji teraz nawet na wybicie piłki Francuzom.
Uwaga, Cabaye. Będzie okazja i słupek. Yohan Cabaye. Ukraina bezradna. Odrobina szczęścia i mielibyśmy 0-3. Krótki rozbieg. I co dalej? Ukraina, Francja 0-2. I to na pewno nie był najlepiej wykonany rzut wolny w Europie. Triumfalny gest Laurenta Blanca i to jest, proszę Państwa, koniec meczu w Doniecku. 2-0, gwizdy ukraińskich fanów.